Traposfera.
Dobra, przeczytam wam. Internaziomal, produkcja Too Late For, Elegancko feat Izomandias, produkcja Deki Beats, No Provo, produkcja Kubi, e, Small Town Boy, e, feat B T O Y dwa jeden jeden pięć, produkcja Dims, e, Nowe Dźwięki, produkcja Kubi, Twister, feat Young Multi, produkcja Borucci, e, Floyd Mayweather, produkcja Too Late For, Ucieknij ze mną, gościnnie Dziarma, produkcja Dims, e, Kolaż, e, gościnnie Vegas Jones, produkcja Andrew the Hitmaker. Ja. Mm, Marcelo Burlon, produkcja Hubi. E, Brak snu, stres i używki, gościnnie Szpaku, produkcja Kubi, producent. Szrot, e, feat Monkey six seven, produkcja Swizzy Beats. E, Kaptur, produkcja Secret Rank. mister Drip, e, gościnnie Dims, O co chodzi, Lil Gotit, produkcja Dims. Sukces, e, gościnnie Borixon, produkcja Dims. Urlop, Outro, produkcja Too Late For. Dziękuję bardzo.
Traposfera na Facebooku, link znajdziesz w opisie. Kliknij w subskrypcję oraz dzwoneczek, aby być na bieżąco. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Napisz coś ciekawego w sekcji komentarze.
Traposfera.